Hej, siemano, ja jestem Osuch i witam was w kolejnym odcinku z Murder Mystery 2 i dzisiaj będziemy sobie kupować Hallowscythe'a, którego zaraz sobie tutaj kupimy. Brakuje mi jedynie tego tiera, żeby go sobie kupić. Są dzisiaj tutaj moi towarzysze z grupy na Discordzie, do której was zapraszam, macie link w opisie, a ja już tutaj przechodzę do kupowania ostatniego tiera, więc dobra, kupmy go sobie. Pyk! Mam pass complete. Wciskamy teraz Enter i mamy. Dobra, nie będziemy tego czytać, po prostu tutaj mamy do kupienia tego pięknego skina Hallowscythe'a za 80 tysięcy cukierków. A ja mam, patrzcie ile. Ja mam 80 tysięcy cukierków. Ja na to zbierałem 2 tygodnie. 2 tygodnie po 6-8 godzin dziennie. Dobra, kupujemy go. 3, 2, 1. O fuck! Mamy Hallowscythe'a. Ja robię screenshota na miniaturkę. Pyk, screenshot. Mamy Hallowscythe'a. OMG. OMG. Ja muszę go założyć. <laughs> O cholera. O cholera. Jakie to jest wielkie, patrzcie. Ale to pasuje kozacko do tego radia i do tego pistoletu. Co jest? Ej, ale nie wy, patrzcie. <laughs> Pokazuję na kamerce. No, <laughs> Pioterson. Patrzcie. Czekajcie, czekajcie, odsuńcie się, odsuńcie się ode mnie, odsuńcie się ode mnie. Patrzcie. Hallowscythe pasuje do radia i do Hallowguna. Ogólnie, jeśli byście chcieli wiedzieć, skąd mam tego Hallowguna, to wymieniłem się za niego za Lightning Bringera i Ice Sharda, ponieważ tam ma takie samo value jak te dwa godly skiny, co nie? No to wymieniłem się, żeby mieć komplecik. No i patrzcie teraz, jak to przekozacko wygląda. Hallowscythe z radiem Hallow i z Hallowgunem. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tego skina, bo dla mnie on pasuje idealnie do tego radia, idealnie do tej broni i po prostu on jest taki piękny, ja się tak na niego nastarałem. Dobra, napiszcie w komentarzu, na ile oceniacie Hallowscythe'a od 1 do 10. Odebrałem już sobie tego Hallowscythe'a, ale otworzę sobie jeszcze halloweenowe mystery boxy, ponieważ mam 6 kluczy. I zobaczmy, czy coś mi fajnego może wydropi. Może, nie wiem, Hallowgun może, nie wiem. Oby był przynajmniej jeden Reaper, bym się bardzo ucieszył, więc dobra. Otwórzmy sobie te 6 skrzynek. Zaczynamy od pierwszej.
I tutaj mamy Carveda niestety. Dobra. Druga skrzynka. I tutaj mamy Candle, niestety. No, jakiś lepszy może skin, nie wiem, może niebieski, zielony, czerwony, różowy. O, prawie był portal. Portal bardzo lubię, portal jest bardzo ładny. Dobra, zostały mi jeszcze trzy klucze. I portal Ghost, dobra. Niech będzie, Ghost jest fajny, ale szkoda, że nie portal. Prawie portal wleciał. Dobra. Reaper, nie! Tak troszeczkę brakowało do Reapera. Dobra, i ostatni klucz. Uwaga. I Carved. No cóż, szkoda. Liczyłem na przynajmniej czerwonego Reapera. Sprawdźmy sobie, jak wygląda w grze ten skin, więc sobie tutaj z kimś zagram. Dobra, kto pierwszy na czacie napisze Godly? Kto pierwszy napisze słowo Godly, z tym zagram 1v1. Pioterson, dobra, Pioterson był pierwszy. Więc z Piotersonem sobie tutaj zagram rundkę 1v1. Ja oczywiście chcę być mordercą. Pioterson będzie szeryfem. Dobra, oczywiście jestem mordercą, bo tak sobie ustawiłem. No i trzeba się uważnie rozglądać, gdzie jest Pioterson. Ja sobie tego skina wezmę od razu do ręki i zobaczyć go. O cholera, patrzcie! Jak on z tym efektem fajnie wygląda. Dobra, ale już lecimy 1v1 z Piotersonem. Gdzie on jest? Zagram sobie jeszcze z jedną osobą w 1v1. O, Pioterson, uuu, dobra. Wiem, gdzie jest Pioterson. Bum, nie ma go. Bum, gdzie on jest? Uciekł. O cholera, tu jest. Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, prawie. Dostał. Wygrałem. Dobra. Pierwsza runda Hallowscythe'em wygrana oczywiście, honorowo. W poprzednim odcinku pokazywałem wam ten efekt na minimalnych ustawieniach graficznych. Teraz wam pokażę to na maksymalnych. Jak ten efekt fajnie wygląda, patrzcie. Widzicie? Teraz on wygląda o wiele lepiej, jeszcze z tym Hallowscythe'em. To po prostu wow. Kozak, naprawdę, wielki. Wybierzmy sobie drugą osobę, która ze mną zagra i hasło to będzie Halloween. Kto pierwszy napisze hasło Halloween? Pioterson, Pikola, dobra. Pioterson już był, więc jego nie zaliczamy. Pikola była druga, więc Piccolo sobie zagramy 1v1. Ładny jest ten Hallowscythe, mi się mega on podoba. To jedyne, co mi się w nim nie podoba, to, że on ma taką chudą tą rączkę. I to tak trochę dziwnie wygląda. O, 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 dobra, hello.
Easy peasy. GG dla ciebie. GG. Dobra. To było szybkie, to było mega szybkie. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Subskrypcja jest dla mnie mega ważna, bo chciałbym do końca tego roku dobić 1000 subów. I to by było na tyle. Proszę mnie nie zasłaniać. Nowych odcinków z Murder Mystery Halloween nie będzie, bo chyba wam pokazałem wszystko w tym evencie. No i to by było na tyle. Dzięki, no i siema.